Dzisiaj witam Was, moi drodzy, w wideo, które skupia się na najważniejszej rzeczy na świecie. Na mnie. Nie od dziś wiedziałam, że jestem pępkiem świata. Kiedy zapytałam, czy chcecie Q&A, tak naprawdę chciałam uzyskać odpowiedź, że chcecie. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to cześć, mam na imię Ania i na ogół staram się nie być tak strasznie skupiona na sobie i staram się robić wideo trochę o innej tematyce niż nie wiem, niż czubek mojego własnego nosa, ale mam nadzieję, że może coś Cię tutaj zainteresuje, ponieważ jest kilka pytań, które mnie samą zaintrygowało. Podzieliłam to wideo na trzy sekcje i są to YouTube, Zero Waste i pytania osobiste, ponieważ wydaje mi się, że tak będzie nam łatwiej wszystko to, co tutaj się będzie działo, ogarnąć. Będę czytać z telefonu. Skąd masz dojście do informacji niemożliwych do sprawdzenia dla normalnego człowieka? Większość informacji, którymi się z Wami dzielę, to są informacje, które znajduję w internecie. Jakby idę po nitce do kłębka, często znajdę jeden artykuł, w którym może nie będzie tej informacji, której konkretnie szukam, ale będą inne informacje na temat na przykład naukowców, którzy zajmowali się czymś, co jest podobnym do zagadnienia, o którym chciałabym dowiedzieć się więcej. No i tak właśnie jakby to wygląda i to trwa. Często te badania, te poszukiwania <laughs> potrafią zająć mi naprawdę długo. Często idą strasznie szybko. Nie wiem, to wszystko zależy od wszystkiego. Bardzo lubię mówić, że wszystko zależy od wszystkiego, ponieważ według mnie opisuje to dokładnie rzeczywistość. Czy mogłabyś polecić jakieś ciekawe książki, filmy, artykuły, kanały na YouTube o podobnej tematyce do Twojej? O książkach zrobiłam specjalne dedykowane wideo, tak więc odsyłam Was do tego. Jeśli chodzi o filmy, może też mogłabym po prostu zrobić na ten temat wideo, ponieważ jest tak strasznie dużo filmów, które według mnie są wartościowe, czy filmy fabularne, czy filmy dokumentalne. Tak więc ciężko jest mi teraz wymienić jeden jakiś najważniejszy, który warto by było obejrzeć. Jeśli chodzi o kanały na YouTube, to powiem Wam szczerze, że ja oglądam kilka kanałów, tak w miarę regularnie. Będzie to na przykład Secular Talks czy Breaking Points, gdzie bardzo często znajduję inspirację do wideo, ponieważ oni bardzo często opowiadają o wydarzeniach bieżących na świecie i w związku z tym jakby czymś tam mnie intrygują, co sprawia, że później jakby chcę rozwinąć temat. Lubię podcasty Joe Rogana. Wiem, że Joe Rogan jest całkiem kontrowersyjną personą w internecie, ale ja osobiście uważam, że prowadzi swoje wywiady w bardzo fajny sposób i że w fajny sposób po nitce do kłębka jest w stanie naprawdę zainteresować odbiorcę <laughs> tematem odcinka. Co jeszcze lubię? Lubię taki kanał, który nazywa się Second Thought i w ogóle uważam, że jest naprawdę świetny. Our Changing Climate, Levi Hildebrand. Czy masz listę tematów do zrealizowania? Skąd czerpiesz na nie pomysły? Tak, mam listę tematów do zrealizowania, chociaż często nie trzymam się tej listy, ponieważ w międzyczasie coś innego mnie zainteresuje.
I mam straszną zajawkę, żeby robić research na jakiś inny <laughs> temat i w związku z tym nie kontynuuję czegoś, co na tej liście mam. Ale lista jest bardzo przydatna, ponieważ wtedy, kiedy od czasu do czasu nie mam pomysłu na nic, to zaglądam na nią i tam voila. Co sądzisz o modzie na prezentowanie kolekcji ubrań z sieciówek przez youtuberki? Głównie chodzi mi o aspekt zamawiania ubrań tylko do wideo i w większości przypadków odsyłania ich z powrotem. To jest według mnie niesłychanie interesujący temat i swoją drogą zrobiłam w ogóle jedno wideo, które mówi o haulach właśnie, ponieważ sytuacja jest taka, że YouTube promuje wideo, na których pokazujemy rzeczy, które kupiłyśmy, bardziej niż wideo, w których na przykład chcę przekazać Wam informacje. I ja po moich statystykach widzę to, że YouTube częściej promuje wideo, w których na przykład, nie wiem, opowiadam Wam o 10 takich rzeczach, 15 takich rzeczach. W jakiś sposób algorytm jest w stanie wychwycić, że w tym wideo właśnie wymieniam po kolei <laughs> jakieś konkretne przedmioty i zareklamować to wideo dużo większej ilości osób, niż takie wideo, w których staram się przekazać Wam wiedzę, jak, nie wiem, na przykład Spermagedon, albo wideo o, nie wiem, jakichś tam innych problemach związanych z zero waste, czy innymi socjospołeczno-psychologicznymi zagadnieniami. Tak więc wydaje mi się, że bardzo wielu youtuberów, zwłaszcza jeśli utrzymuje się z YouTube'a, to po prostu w jakiś taki sposób nie do końca ma też wybór i decyduje się na tego typu treści po prostu dlatego, że one się opłacają. To właśnie tego typu wideo dostają najwyższy CPM, czyli dostają reklamy, które płacą najwięcej. No i jeśli pomyślimy o tym z tej perspektywy, w sytuacji, kiedy ktoś nie jest taki jak ja i nie ma pracy od 9 do 17, tylko zarabia tylko i wyłącznie z YouTube'a, to wiadomo, że będzie starał się zrobić jak najwięcej wideo, tylko i wyłącznie takich, które będą mu rzeczywiście przynosić pieniądze, no bo za coś musi jeść, prawda? Co sprawia Ci największą trudność w przygotowywaniu filmów? Kiedy już zrobię research i nagram wideo, to ten pierwszy moment, kiedy muszę usiąść do montażu filmu, jest chyba najtrudniejszy. Zawsze w tym czasie decyduję się sprzątać, gotować, nie wiem, robić sobie włosy, robić sobie paznokcie, wszystko inne, żeby tylko nie usiąść. Kiedy już usiądę i zacznę <laughs> robić, to jakoś to idzie. Ale ten moment, kiedy wiem, że muszę usiąść przed komputerem i montować wideo przez kolejne tam, nie wiem, 10 czy 15 godzin, to jest chyba najtrudniejszy moment, z jakim muszę się zmierzyć jako kreator. Przechodzimy do sekcji Zero Waste. Od kiedy jesteś eko Zero Waste? Ja jestem Zero Waste eko od, nie wiem, od kilku lat. Tak naprawdę nie aż tak strasznie długo. Może od jakichś 5, 6, 7 lat. Ciężko mi jest to powiedzieć, ponieważ był to taki proces, który powoli jakby się dział. Miałam bardzo wiele proekologicznych zachowań już 15 lat temu, ale zaczęłam je nazywać proekologicznymi dopiero na przestrzeni ostatnich tam, nie wiem, właśnie 5 czy 7 lat. Wcześniej to były po prostu zachowania proekonomiczne, ponieważ według mnie bardzo często proekologiczne <laughs> znaczy proekonomiczne. Czy u Ciebie w domu rodzinnym ekologia to ważny temat? Wydaje mi się, że ekologia chyba nigdy nie była jakimś ważnym tematem w moim domu rodzinnym, ale tak jak właśnie mówiłam wcześniej, Wielokrotnie przejawiały się różne proekologiczne zachowania, które ja teraz kultywuję. I tak na przykład moja mama zawsze zachęcała nas do tego, aby niekoniecznie kupować nowe ciuchy, ale na przykład szukać starych ciuchów wśród jej ciuchów, tak aby nosić to, co już jest w domu. W ogóle chodzenie na strych do babci i wynajdowanie tam pięknych ciuchów było jednym z najfajniejszych doświadczeń, takich modowych, jakie chyba w ogóle pamiętam, ponieważ naprawdę budziło to bardzo dużo kreatywności we mnie. Inna rzecz, która też bardzo często przejawiała się u nas w rodzinie, to nie wyrzucanie rzeczy, jeśli naprawdę coś już nie zasługuje na to, żeby zostało wyrzucone, naprawianie rzeczy. To jakby wszystko było jakby zupełnie normalne, że to robiliśmy. Czy czasem czujesz, że zero waste Cię ogranicza? Zrobiłam na ten temat wideo, w którym właśnie mówię, że zero waste zniszczyło mi życie i czasem mogłabym mieć odczucie, że zero waste mnie ogranicza, ale z drugiej strony zero waste też daje mi bardzo dużo wolności w innych aspektach. Wydaje mi się, że zero waste jest po prostu zupełnie takim samym stylem życia jak każdy inny i zawsze będziemy mieć i plusy, i minusy, niezależnie od tego, czy będzie to styl mega konsumpcyjny, czy mega minimalistyczny, to po prostu musimy być przygotowani na to, że nigdy nasze życie nie będzie idealne. Czy zdarza Ci się obsesyjnie sprawdzać kupowane produkty do tego stopnia, że martwisz się, czy nadal jest to zdrowe podejście? Tak, czasem mi się zdarza i czasem się martwię i zawsze, kiedy mi się to zdarzy, to wtedy wiem, że muszę odpuścić na chwilę. I wtedy staram się po prostu odpuścić. I jak odpuszczę tak chociaż na chwilę, to później na nowo mogę w zdrowy <laughs> sposób zacząć podchodzić do wszystkiego tego, co kupuję. Na przykład teraz ostatnio było całkiem sporo rzeczy, które musiałam kupić, o których w ogóle zrobiłam oddzielne wideo, które już niebawem też pojawi się na kanale. I ten research, który przeprowadzałam, był tak wyczerpujący, a ja byłam tak obsesyjna w nim, że w którymś momencie musiałam sobie po prostu powiedzieć: stop, <laughs> przestań zachowywać się jak wariatka, bo to nie chodzi o to, żeby być właśnie obsesyjnym, tylko o to, żeby nasze życie było lepsze. No i musiałam po prostu zrobić sobie kilka dni przerwy, tak żeby odetchnąć. Depresja klimatyczna. Czy doświadczyłaś lub czujesz podobne obciążenie psychiczne? Jak sobie z tym radzić? Czasem czuję obciążenie psychiczne związane z całym ruchem Zero Waste, z ekologią, z tym, jak niewielki mamy wpływ w związku z tym, co robią korporacje na świecie. Myślę, że może zrobię na ten temat wideo, ponieważ widziałam całkiem sporo materiałów na ten temat różnych i czytałam na ten temat całkiem sporo artykułów. Tak więc mam nadzieję, że w jakiejś najbliższej przyszłości, jeśli jesteście zainteresowani, to dajcie mi znać w komentarzach i takie wideo się pojawi. Czy nie czujesz, że zero waste w skali konsumenta jest bez sensu wobec całego plastiku, elektrośmieci, ogromu ubrań, które są wyprodukowane?
Tak jak powiedziałam, często czuję totalną bezsilność, jeśli chodzi o zachowania korporacji i bardzo często zastanawiam się nad tym, co można zrobić, aby coś zmienić. Wiem, że tak naprawdę musimy wpłynąć na nasze rządy, żeby coś zmienić i organizacje typu Zero Waste Polska są świetnymi miejscami, do których właśnie warto się udać, aby próbować osiągnąć rzeczywiste zmiany w prawie, które naprawdę będą w stanie zmienić coś nie tylko na takim małym poziomie, na jakim działam ja tutaj. Tak więc tak. Czy Twoja druga połówka też jest zero waste? Nie, moja druga połówka nie jest zero waste, ale jest bardzo otwarta na wszelkiego rodzaju minimalistyczne i zrównoważone rozwiązania. Głównie mu sprzedaję <laughs> te wszystkie zero waste'owe rozwiązania jako zdrowotne, ponieważ kupowanie produktów lokalnych, które są nienawożone, jest zdrowsze dla nas, ponieważ nie wydawanie pieniędzy bez sensu na ciuchy jest <laughs> bardziej ekonomiczne i sprawia, że nie wydajemy tyle kasy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zawsze staram się to sprzedać w jakiś taki sposób, żeby trafić do niego i żeby on też odnalazł w tym coś dla siebie. Z kolei moja druga połówka jest niesłychanym minimalistą, co bardzo chyba pomaga mi w tym, aby te zero waste'owe rozwiązania móc mu przemycić. Co sądzisz o rezygnacji z rodzicielstwa wyłącznie z pobudek ekologicznych? Nie oceniam nikogo, kto decyduje się na dzieci albo kto nie decyduje się na dzieci. Uważam, że są to tak indywidualne kwestie i tak prywatne kwestie, że nawet na ogół staram się nie rozmawiać na ten temat z ludźmi. Jeśli ktoś wśród moich znajomych chce o tym rozmawiać, to wie, że może do mnie przyjść i o tym rozmawiać, ale ja staram się nie pytać ludzi. Ważne jest to, żebyśmy robili to, co chcemy i żebyśmy żyli tak, jak chcemy i żebyśmy byli szczęśliwi ze swoimi decyzjami. Czy jest coś, z czego nie potrafisz zrezygnować, aby być bardziej less waste? No na przykład ja lubię kupować ubrania i mam, myślę, całkiem sporo ubrań jak na minimalistkę czy zero waste'owiczkę, co tutaj wiele <laughs> osób mi powiedziało po jakimś tam wideo, w którym dzieliłam się z Wami ilością ubrań, którą mam i opowiadałam o czyszczeniu mojej szafy. Tak więc tak, wydaje mi się, że może to jest jedna z tych rzeczy, z których nie umiem zrezygnować, ale z kolei uważam, że skoro te ubrania wszystkie staram się nosić i staram się, żeby spełniały swoją <laughs> podstawową funkcję, to nie ma w tym nic złego, tak więc tak się sama rozgrzeszam teraz przed Wami. Czy zdarzają Ci się ekogrzechy typu lemoniada z budy w plastikowym kubku? Jak sobie radzisz w podróży z tym, że wszystko w hotelach i innych miejscach jest zapakowane w plastik na sztuki? Zdarzają mi się grzechy, oczywiście, zwłaszcza teraz w dobie pandemii. Bardzo często była taka sytuacja, że po prostu na przykład nie można było nalać sobie czegoś do swojego kubka. Nie można było, nie wiem, poprosić, żeby coś było zapakowane w moje opakowanie, ponieważ zwłaszcza na początku pandemii nikt nie wiedział, jak to się je <laughs> i jak będzie to wszystko wyglądało. Wszyscy byli bardzo ostrożni z dotykaniem cudzych przedmiotów i tak dalej. Jak sobie z tym radzę? No, wydaje mi się, że nie możemy się dać zwariować jakby, pomimo że staram się, jak mogę, ograniczyć ilość śmieci, to jednak chcę też żyć moje życie w taki sposób, aby nie fiksować się tylko i wyłącznie na punkcie tych śmieci, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Pomimo, że jednak chciałabym promować jak najbardziej zrównoważone decyzje zawsze i wszędzie. Czy jesteś weganką? Jakie jest Twoje podejście do weganizmu? Nie jestem weganką, chociaż staram się jeść jak najmniej mięsa. No według mnie weganizm jest super fajny, ale jest niesłychanie wymagający i powodem, dla którego nie deklaruję się, że jestem weganką, to jest przede wszystkim fakt, że tak niesłychanie ciężko jest, zwłaszcza w podróży, kupić cokolwiek, co by było wegańskie, że naprawdę już wolę nie mieć takiego <laughs> strasznego jakiegoś z tyłu głowy ograniczenia i móc ewentualnie właśnie jeść rzeczy też będąc poza domem, ponieważ tak, zawsze kiedy idę do kogoś w gości, to też nie wybrzydzam i też jem to, co dostanę na talerz, ponieważ po pierwsze nie chcę, żeby ktoś wyrzucał jedzenie, a po drugie uważam, że jest to trochę brakiem szacunku, <laughs> kiedy ktoś coś dla Ciebie przygotowuje, a Ty mówisz, że nie chcesz tego jeść. Oczywiście staram się wszystkim powiedzieć, żeby przygotowywali dla mnie produkty wegańskie, ale wiele osób absolutnie nie rozumie, czym są produkty wegańskie i stąd na przykład sery czy jakieś inne twarogi bardzo często są uważane za wegańskie i bardzo często pojawiają się w tych wegańskich potrawach, które są specjalnie dla mnie szykowane. Jeśli masz maszynę do szycia, to jaką lub jaka jest Twoja wymarzona? Kiedyś miałam maszynę Singera i bardzo bym chciała mieć maszynę Singera i najprawdopodobniej w którymś momencie sobie ją kupię. Do tej pory nie kupiłam jej głównie dlatego, że ponieważ się w miarę często przeprowadzam, to zawsze kiedy sobie pomyślę, że musiałabym ją ze sobą dźwigać, to po prostu aż mnie głowa boli. A tutaj w Czechach, gdzie mieszkam, są miejsca, do których można pójść i wynająć taką maszynę do szycia na godzinę na przykład. Kiedy będę miała swój dom, kiedyś w którymś momencie mojego życia, to na pewno taką maszynę będę miała. Możliwe, że będzie to Singer, a możliwe, że będzie to inna maszyna. Wtedy chyba będę robiła research po prostu, żeby sprawdzić, która maszyna spełni moje oczekiwania. Zdrowie w stylu eko. Jak zastępować chemiczne produkty lecznicze ekologiczną, zdrową alternatywą? Jeśli chodzi o zdrowie, to uważam, że ekologia jest na drugim miejscu za zdrowiem, tak więc jeśli dostaję przykazanie, że mam brać jakieś leki, to je biorę. Co prawda nie dostaję takiego przykazania prawie nigdy, tak więc możliwe, że moja perspektywa jest trochę inna niż kogoś, kto na przykład codziennie musi brać leki przez całe życie w związku z jakąś przewlekłą chorobą, na którą choruje. Ale ja jakby uważam, że jeśli lekarz coś tam mówi, to warto to zrobić. Ekonawyk, który najbardziej ułatwił Ci życie. Chyba wszystkie ekonawyki ułatwiły mi życie. Mam wrażenie, że od kiedy zaczęłam interesować się ekologią, zero waste i minimalizmem, to moje życie stało się dużo łatwiejsze, ponieważ przestałam otaczać się tak bardzo przedmiotami i przestałam się skupiać tak bardzo na przedmiotach. W ogóle to jest takie paradoksalne, ponieważ tutaj na kanale mówię całkiem często o przedmiotach i pod tymi wideami, które mówią o przedmiotach, dostaję informację, że To zero waste i minimalizm musi być straszne, skoro się tak skupiam na właśnie <laughs> tym, co mnie otacza. A prawda jest taka, że właśnie ja się skupiam na tych przedmiotach dużo mniej, od kiedy jestem minimalistką i interesuję się zero waste. Czy biżuteria typu Apart Pandora jest eko? No, przyznam się szczerze, że nie mam jakiegoś strasznego researchu na temat Apartu i Pandory, pomimo że wiedziałam, że to pytanie się tutaj pojawi. Ja nie jestem fanką, głównie ze względu na to, że można kupić bardzo dużo świetnej biżuterii z drugiej ręki i uważam, że biżuteria z drugiej ręki jest równie dobra jak biżuteria z pierwszej ręki, przy okazji też często jest dużo tańsza. Twoja ulubiona marka zrównoważona. Lubię wielorazówkę i skrojone, ponieważ mam z nimi związek emocjonalny, jako że pracuję z dziewczynami i po prostu je lubię. Tak więc chyba to te dwie marki tutaj zasługują <laughs> na wymienienie. Ile ubrań kupiłaś w tym roku? W tym roku kupiłam bardzo dużo ubrań i właśnie o tym będzie to wideo, które dla Was przygotowuję, o którym wcześniej wspominałam. I miałam ku temu całkiem spory powód, ponieważ po prostu zmienił mi się zupełnie kształt ciała i <laughs> musiałam kupić ubrania, bo inaczej nie miałabym z czym chodzić. I w związku z tym kupiłam... Teraz jak się zastanawiam nad tym, to kupiłam chyba 4 sukienki, czy 3 sukienki. I też pożyczyłam od koleżanki ciuchy. Pożyczyłam od niej 2 pary spodni i bodajże też chyba 3 sukienki. Tak, aby nie musieć kupować aż tak dużo, ponieważ nie byłam do końca pewna, jak to będzie z tym kształtem mojego ciała i czy wróci on do swojego normalnego kształtu, czy nie. Przechodzimy do pytań osobistych, tak więc jeśli jesteście ciekawi więcej na temat tego, jakim jestem człowiekiem, <laughs> to właśnie teraz chyba się może dowiemy czegoś. A może nie, zobaczymy. Teraz z pełną powagą. Czym jest dla Ciebie sport? Uwielbiam sport. Sport jest dla mnie jednym z najważniejszych elementów mojego życia. Uwielbiam ćwiczyć, uwielbiam się ruszać, poprawia mi humor, sprawia, że czuję się lepiej ze sobą. Staram się ćwiczyć co najmniej kilka razy w tygodniu w sytuacji, kiedy moje życie jest normalne. <laughs> Jeśli, nie daj Boże, nie mogę ćwiczyć, to tak czy siak będę starała się znaleźć jakieś inne formy ruchu. Jak radzisz sobie z krytyką innych, zwłaszcza taką od ludzi, którzy tak naprawdę Cię nie znają? Myślę, że wszystko zależy od tego, jaka to jest krytyka. Czasem ktoś mnie skrytykuje i naprawdę ma to sens, <laughs> ponieważ nie wiem, będę jakaś tam arogancka, niemiła, zbyt zadufana, zbyt przemądrzała i jakaś tam, i jakaś tam. Jakby wydaje mi się, że trzeba słuchać ludzi, którzy są w naszym otoczeniu i trzeba, no nie wiem, <laughs> jakby odpowiadać na to, co do nas mówią, ponieważ nie jestem idealna, to zdaję sobie sprawę z tego, że mogę popełniać błędy i że <laughs> mogę czasem nie być taka, jak powinnam być i zawsze doceniam, kiedy ktoś mnie krytykuje w konstruktywny sposób, ponieważ dzięki temu mogę później być lepsza, o ile mi się uda, bo czasami mi się nie udaje i czasami popełniam ten sam błąd kilka razy. Z kolei jeśli chodzi o tą krytykę online, to mam bardzo taki dziwny stosunek do niej. Zwłaszcza jeśli odbywa się ta krytyka poprzez jakieś obraźliwe komentarze na YouTubie, to nie do końca nawet wiem, co mam z nią zrobić, bo jakby widzę, że ktoś jest niezadowolony w związku z tym, co powiedziałam, ale jeśli jest to jakaś zupełnie wulgarna forma ekspresji własnych emocji, to zupełnie jakoś nie jestem w stanie tej osoby traktować poważnie i nie jestem w stanie tak emocjonalnie odnieść się do tego, co ta osoba do mnie mówi. I na ogół sobie myślę, a jakiś tam hejter, nie? I możliwe, że ta osoba tak naprawdę ma rację w tym, co mówi i że możliwe, że powinnam się przejąć tym, co ta osoba powiedziała, ale tylko i wyłącznie sposób, w jaki ta krytyka jest podana, sprawia, że jakoś tak zupełnie ją olewam. Z kolei kiedy zdarzy mi się, że tutaj często zdarza się w sumie, że na przykład, nie wiem, czy na Instagramie, czy w komentarzach napiszecie mi coś na temat treści, którymi się podzieliłam, albo na temat, nie wiem, sposobu, w jaki coś powiedziałam, to zawsze staram się podejść do tego właśnie tak, no nie wiem, z otwartą głową. I staram się nie popełniać tych samych błędów wielokrotnie, chociaż wiem, że często tutaj mówię na przykład, że biorę coś na tapetę zamiast nie na tapet i wielokrotnie już została mi zwrócona uwaga, że powinnam mówić inaczej, ale ja czasami <laughs> mówię po prostu tak szybko, że mówię trochę szybciej niż myślę. Może powinnam to zmienić, ale jest to bardzo ciężkie. I w związku z tym właśnie stąd pojawiają się tego typu jakieś takie błędy zupełnie bezsensowne. Czy akceptujesz siebie zewnętrznie oraz wewnętrznie? No staram się akceptować siebie wewnętrznie i zewnętrznie, ponieważ sama jakby mam wpływ na to, kim jestem i co robię. Tak więc staram się robić to, <laughs> co według mnie jest spoko i wtedy łatwo jest mi siebie akceptować. Jeśli nawet muszę zrobić coś, co jest trochę wbrew mnie, to jeśli to sytuacja popchnie mnie do tego, to jakoś tam sobie to wybaczam. Jeśli zrobię to z jakiejś takiej zwykłej głupoty, to też staram się sobie wybaczyć, bo każdy z nas ma prawo czasem być głupi. Więc tak, wydaje mi się, że jestem dosyć tolerancyjna dla samej siebie. Wydaje mi się, że siebie lubię i staram się sprawić, aby życie moje ze mną <laughs> było dobre. W końcu jestem najważniejszą osobą w moim życiu, prawda? Czy od zawsze jesteś taka pewna siebie? Ja nie jestem pewna siebie i to jest częste misconception, jak to się mówi po polsku. Często ludzie uważają, że jestem pewna siebie, a ja jestem niesłychanie nieśmiała i za każdym razem, kiedy mam jakiekolwiek wystąpienie publiczne na przykład, to strasznie się stresuję i w związku z tym często ćwiczę te wystąpienia publiczne przed lustrem na przykład, żeby <laughs> jakoś się ośmielić. Mówienie do kamery już teraz nie sprawia mi takiej trudności, chociaż na samym początku było to również niesłychanie wymagające i bardzo mnie onieśmielało. W ogóle bałam się mówić na przykład głośniej do kamery, teraz już mówię trochę głośniej, że trochę łatwiej jest mi później pracować z tym materiałem, który nagrywam. Jeśli spotkacie mnie kiedyś na ulicy, to musicie być przygotowani na to, że nie będę wiedziała, co powiedzieć.
Wydajesz się bardzo optymistyczną dziewczyną. Jak to robisz? Nie wiem. Bardzo interesuję się psychologią i od wielu lat tak naprawdę interesowałam się psychologią i interesowałam się tym, w jaki sposób sprawić, żeby nasze życie było lepsze, ponieważ z różnych powodów uważałam, że moje życie nie jest dobre. I jakoś tak sama siebie zaczęłam programować w jakiś sposób, żeby właśnie widzieć w tym życiu te rzeczy, które są fajne, żeby widzieć w sobie te rzeczy, które są fajne i żeby doceniać to, co mamy. Wydaje mi się, że niesłychanie ważnym jest to, aby doceniać to, co mamy i jakby się z tego cieszyć. Czy studiowałaś kiedyś? Jeśli tak, to jaki kierunek? Tak, studiowałam etnologię, ale nie skończyłam. Jakie zdania, cytaty, sentencje zmieniły Twoje podejście do życia lub w jakiś inny sposób wpłynęły na Twoje życie? Tutaj w ogóle nie do końca wiem, co odpowiedzieć na to pytanie, bo chyba nie ma takiego zdania, sentencji, która by zmieniła moje życie, ale jak byłam nastolatką, to uwielbiałam taki cytat z A.A. Milne, który tutaj sobie wypisałam i ten cytat to: bo wypadek to dziwna rzecz, nigdy go nie ma, dopóki się nie wydarzy. Uważam, że naprawdę piękne, pięknie powiedziane. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam 3 siostry. Czego nie lubisz w sobie? Czy masz jakieś wady lub nawyki, których nie lubisz? Oczywiście, wydaje mi się, że wszyscy mamy. Jestem bałaganiarą na przykład, straszną bałaganiarą. Życie ze mną to w ogóle podziwiam mojego partnera, że to wytrzymuje. Jakiej muzyki słuchasz? No nie wiem, różnej. Na przykład uwielbiam takiego wykonawcę, który nazywa się Jon Hopkins, albo uwielbiam takiego wykonawcę, który się nazywa Flume, albo uwielbiam Moderat. W ogóle bardzo lubię muzykę elektroniczną i zanim pojawiła się pandemia i te wszystkie straszne rzeczy, które się teraz dzieją, to uwielbiałam jeździć na festiwale i mój ukochany festiwal to był Melt. Jeśli ktoś będzie miał okazję kiedyś pojechać na Melt, to naprawdę polecam. Uważam, że jest świetny, w świetnym miejscu, fajnie zorganizowany i za każdym razem, kiedy tam byłam, była super świetna muzyka. Kim chciałaś być w dzieciństwie i co powiedziałabyś nastoletniej sobie? Nie wiem, kim chciałam być w dzieciństwie. Zawsze sobie marzyłam o tym, że będę superbohaterką. I mówiąc superbohaterką, mam na myśli jakieś takie superbohaterki z filmów, kreskówek jakichś i tym podobnych. Jakby wydawało mi się, że to musi być super fajna sprawa, żeby być superbohaterką. Teraz nie chciałabym być superbohaterką. Wydaje mi się, że jest to strasznie odpowiedzialne i w ogóle męczące zadanie. Co powiedziałabym nastoletniej sobie? Wyluzuj się i przestań się tak spinać na to, co myślą o tobie ludzie. To bym sobie powiedziała. Czy masz jakieś inne ciekawe hobby? Nie wiem, może sport, może... Tak, sport, muzyka. To chyba główne moje dwa pozostałe hobby. Czy wierzysz w znaki zodiaku? Nie, ale czasem czytam horoskopy. Czy to normalne, żeby nie wierzyć, a czytać? I jak przeczytam tam coś, co mi się nie podoba, to w to nie wierzę, a jak przeczytam tam coś, co mi się podoba, to w to wierzę. Czy planujesz mieć dzieci? Zrobiłam na ten temat wideo, którym się z Wami podzielę już niebawem. Tak więc jeśli to wideo nie wyszło przed tym wideo, które teraz widzicie, to wyjdzie jako kolejne albo za dwa wideo.
Na zakończenie chciałabym tylko powiedzieć, że dostałam też olbrzymią ilość pytań na temat Czech i zdecydowałam się, że zrobię z tych pytań oddzielne wideo, ponieważ po prostu tych pytań było tak dużo i one zajęłyby mi jeszcze więcej czasu i to wideo, które teraz <laughs> oglądacie, trwałoby chyba po prostu 800 lat. A ponieważ wydaje mi się, że nikt nie ma 800 lat, żeby słuchać o tym, co ja tam mam do powiedzenia na swój temat, tak więc przygotuję takie odrębne wideo o Czechach, w których postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania i podzielić się wszelkiego innego rodzaju informacjami, które według mnie są ciekawe. To by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo. Jeśli tak, dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!